Witam kolegów i koleżanki. Może ktoś poznaje swoją zgubę 0,96. Roczna samiczka. Bez tipesa była. I generalnie tak sobie siedzi tutaj u mnie, już nocuje na wolierze od blisko tygodnia. Zawsze tam jej troszkę sypnę na ziemię, bo trzeba być też człowiekiem. Ale może ktoś ją pozna. Całkiem ładna, bo akurat weszła do budynku gospodarczego, także miałem ją w ręku. Ale podejrzewam, że przez te pogody jakie są, bo utrzymują się mgły albo deszcze, nie odchodzi. Szwenda się też jeszcze nakrapiana, ale też samiczka z charakterkiem. Teraz akurat jej nie ma. Siedzi sobie, nocuje na gołębniku, też tutaj codziennie coś im tam sypnę, żeby sobie pojadły, popiły. Ale mówię, to miałem w ręku, bo akurat adorowałam mojego młodziaka tam z tych wczesnych. I zastanawiałem się, czy to nie jest z zeszłego roku mój ptaszek, bo ktoś lotował, także pozdrawiam, na gumę wkładał i <laughs> ptak wrócił do mnie. Także i tacy hodowcy są u nas. Także króciutka wstawka będzie dołączona do jutrzejszego filmu z lotu, relacji. Także może ktoś rozpozna. Jak będzie chciał, to mogę mu ją nawet złapać, bo ona jest... O, jest druga. Ale ta jest bardziej nieufna, bo ruda sobie przychodzi. Także, a ta jest... Widać, że gołąb z charakterem, bo bądźmy szczerzy, nocuje tutaj już prawie też tydzień. Chyba dzień krócej od rudej, a do żadnego z gołębników sobie nie wejdzie. Ja tam im tam sypnę zawsze troszkę. Niech sobie poskubią. Poczują pogodę, pewnie będą chciały wracać do domu. Witam kolegów i koleżanki. Mamy dzisiaj 2 czerwca, szósty lot konkursowy, Schwerin 2. Poprzedniego, tak jak sporo osób zauważyło, były telefony, zapytania, dlaczego nie kręciłem. Z tytułu awarii kabiny lot został skrócony i mnóstwo jakichś tam, powiedzmy sobie, niesnasek związkowych z tym wynikło, łącznie z liczeniem wyników. Tak więc darowałem sobie, zresztą zastanawiam się nad lotowaniem w naszym oddziale na młode, gdyż w tym roku już jest to druga zmiana kierunku. Obecnie lecimy z północnego zachodu, można powiedzieć, Że tak powiem, nie wiem dlaczego władze, że tak powiem, oddziału wymyśliły sobie, że polecimy praktycznie z dołu gołębiami młodymi, także o przysłowiową czapkę gruszek sobie polecimy, bo ani do okręgu, ani nigdzie wyżej te loty nie będą się liczyć. Dodatkowo nie ma żadnej koncepcji póki co ogłoszonej na loty starych w przyszłym roku, tak więc znowu nie wiemy, jaki kierunek, jaka wizja zarządu. Zgoła niezrozumiałych dla mnie tutaj postępowań jest dosyć, dosyć dużo, łącznie z wypuszczaniem gołębi. Świadczy o tym, że mamy połowę sezonu, nie zaliczyliśmy nawet 500, a w zasadzie część hodowców już się wycofała. Takie są straty. Można powiedzieć, tak niekompetentni ludzie rządzą, że tak powiem, naszym oddziałem od tego roku. Nie wiem, jak to będzie dalej. A tutaj kolega pytał, jak moja młodzież. Tutaj akurat mamy, czekając na, że tak powiem, przylot gołębi. Mam nadzieję, że się pojawią, aczkolwiek pogoda jest bardzo dobra. Tutaj mamy pierwszy lęk. Z drugiego lęgu tam jest ich chyba tylko 13 w moim kurniczku. Zaraz pokażę, tam nawet nie było wysprzątane, bo nie miałem ani czasu, ani za bardzo weny. Sobie siedzą. Nic specjalnego. Myślę, że są zdrowe, w kondycji. O, tak sobie wyglądają, tak sobie jedzą. Karma leży, bo uważam, że mimo wszystko na tym etapie ich rozwoju muszą sobie, że tak powiem, dobrze jeść. Nie jestem zwolennikiem krótkiego trzymania młodych na tym etapie. No i tutaj mamy nowy gołębniczek, w zasadzie jeszcze nieskończony. I tutaj są, wylegują się w zasadzie trzeci, ostatni lęk jeszcze tam odkładam. Jeszcze są takie o pipciolki, jak ja to się śmieję, pojedyncze. Tutaj jest ich 50 około sztuk, tam jeszcze chyba po tych najlepszych parach kilka mam takich do odsadzenia w przeciągu tygodnia. Tak jak mówię, najzwyklejsze grzędy, na razie nie miałem czasu. Siedzą. Jak widać, myślę, że mają się całkiem fajnie. W tym tygodniu je oblatywałem. Tak to będzie wyglądało i zobaczymy, co dalej. Muszę się zastanowić przede wszystkim, co z lotowaniem tymi ptakami, bo nie po to hoduję, chodzę, dbam, żeby niekompetencja władz spowodowała, <laughs> żeby sensownie się wygubi, bo i tak w tym roku straty całego oddziału są większe. No, Niż we wszystkich latach, gdy ja lotowałem. Tak więc na tą chwilę tak o. Przerwiemy i poczekamy na ptaszki. Mamy pierwszego gołębia. Dwuletnia samiczka. Mamy drugiego gołębia. Chodź, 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 chodź. Roczny ptaszek. Zaraz zobaczymy, bo jedną nawet sztukę przeoczyłem. Samczyk, syn Paszka. Tak więc czekamy na następne. Jak się okazuje, lot jest dosyć ciężki. Pierwszy gołąb pojawił się po 4 godzinach i 42 minutach. No ale po raz kolejny pokazały, że jednak paszki lubią trudne loty, bo mimo wszystko, sprawdzając pogodę, przez około połowę trasy miały wiatr południowy spychający na północ, a w drugiej fazie od Szczecina trafiały na wiatr typowo wschodni, czyli pod wiatr dla nas, także muszą troszkę powiosłować. W zeszłym roku z innego kojarzenia z moim starym paszkiem samiczka na dwudniowym maratonie się bardzo ładnie pokazała. Siadła piąta na oddział, no a dzisiaj znowu z innego kojarzenia i znowu paszek, także w moim przypadku te gołębie świetnie się sprawdzają. Czekamy na następne, mam nadzieję, że nie za długo. Chodź, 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 chodź! Szybciutko. Chodź, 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 hop, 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 hop. Jedna przybłęda, w międzyczasie trzy jeszcze kolejne siadły, dwa typy. Także, że tak powiem, worek się odwiązał, mam nadzieję. Tak, jest 5 sztuk odbitych. Niestety dwa typy. Poczekamy na następne. Dwie sztuki przeoczyłem, dolewając herbatki, bo zawsze staram się ją podać dopiero jak się pojawią ptaki. Jest następny. Chodź, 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 chodź! Ale ptaszek zmęczony, typowany. Kukułeczka, super. No, mam nadzieję, że będzie nie najgorszy lot.
Ale ptaki już były przewiane. A więc tak, koledzy i koleżanki, nagrywanie było dosyć rwane tam, szczerze mówiąc, relacje, że tak powiem, naszego tutaj oddziału i władz troszkę podcinają skrzydła. Od pierwszego gołębia minęła godzinka, także na tym zakończymy. Jest 17 sztuk z 35. W porównaniu do kolegów całkiem nieźle, jak się okazuje, czyli już na tą chwilę mogę powiedzieć, że w tym roku pierwszy raz odkąd lecę z sezonu nie skończymy. Na niebie nie widać w ogóle ptaków. Rozrzut między pierwszymi gołębiami też w granicach kilku minut na kilometrażu, no 300 parę kilometrów, 340, 350, także tylko usiąść i płakać. Króciutki rzut, tutaj akurat samczyki się troszkę nacieszyły. Wypuściłem je od samiczek, żeby sobie pojadły, ale już widać, że były dobrze przygotowane, bo po przylocie tylko się napiły i do swoich cel się pchały, także co do tego nie ma zastrzeżeń. O, skubnęły tylko troszkę i tak to wygląda. Wpuszczę je z powrotem do samiczek, a po prostu wypuszczę te samiczki, które wróciły, żeby też sobie troszkę pojadły, jeszcze pohulają z samczykami i myślę, że gdzieś za godzinkę będę je rozdzielał. Także, o, jest następny ptaszek, to jeszcze nagram. O, nie, wydawało mi się, coś przeleciało, ale to nie ptaszek z mojej hodowli. Także pozdrawiam serdecznie kolegów i koleżanki.